Kalendarz Dobry Zasiew dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Niedziela, dwudziestego pierwszego grudnia. Zaiste jest Bóg, który sądzi na ziemi. Psalm pięćdziesiąty ósmy, wiersz jedenasty. Dzień pomsty. Pierwsza część Psalmu pięćdziesiątego ósmego opisuje stan świata bezpośrednio przed wykonaniem przez Boga sądu nad żyjącymi, nad narodami świata, tuż przed rozpoczęciem okresu tysiącletniego królestwa. W tym czasie stanie się oczywiste, że zarządzanie ziemią przez człowieka zakończyło się moralną katastrofą i fiaskiem pod każdym względem. Dlatego ten psalm poucza nas, że ludzie, którym powierzono tę odpowiedzialność, ani nie mówią, ani nie działają sprawiedliwie. Tak jak w dniach poprzedzających wielki potop, ludzie byli zepsuci i mnożyła się wszelka przemoc, podobnie też zanim sąd spadnie na obecny świat, znów okaże się, że ludzkie serca są całkowicie zepsute i zwyrodniałe, a ręce pełne przemocy. Ludzie objawią, jak bardzo są oddaleni od Boga nie tylko z powodu upadłej swej natury, ale także przez swoje nagminne praktyki, kłamstwa, okrucieństwa i przemoc oraz rozprzestrzenianie trucizny wszelkiego błędu. Okażą się także skrajnie głusi na każde łaskawe wezwanie Boga do odwrotu, wszelki apel łaski. W ten sposób bezbożni ludzie przypieczętują swój los i okażą się dojrzali do wykonania na nich wyroku sądu Bożego. Na tym tle Psalm pięćdziesiąty ósmy kończy się wyrazem radości sprawiedliwych, resztki pobożnych z Izraela, gdy będą oglądać sąd nad ludźmi zasługującymi na karę. Wtedy stanie się jasne, że sprawiedliwi ci mają nagrodę za swoje czyny i wytrwałość i że istnieje Bóg, który sprawiedliwie sądzi ziemię. Chrześcijanin, obdarzony wszelkimi duchowymi błogosławieństwami w niebiosach, oczekuje wybawienia od cierpień i zła, jeszcze zanim rozpocznie się siedmioletni okres wielkiego ucisku. Oczekuje spełnienia się obietnicy zabrania go ze sceny zła w akcie zwanym pochwyceniem Kościoła, zgromadzenia Boga, by był już na zawsze z Panem Jezusem Chrystusem. Wierzący, których dotyczy to wydarzenie, nie oczekują więc zagłady swoich wrogów, a przyświeca im cudowna perspektywa bliskiego spotkania ze Zbawicielem.